W społeczeństwach informacyjnych zasadniczo zmienia się charakter, funkcja i rola wiedzy, w tym również wiedzy naukowej. Po pierwsze, w społeczeństwie czy w społeczeństwach informacyjnych duża część praktyk społecznych jest właśnie nastawiona na wytwarzanie wiedzy. Otóż w najbardziej rozwiniętych krajach świata, czyli w Stanach Zjednoczonych, w Unii Europejskiej czy w Japonii, wiedza jest głównym źródłem bogactwa, głównym źródłem dochodu narodowego, a najcenniejszym tutaj źródłem kapitału jest tak zwany kapitał ludzki, kapitał intelektualny. W tych krajach, w tych najbardziej rozwiniętych krajach świata, które właśnie przeszły tą rewolucję informatyczną, czy rewolucję informatyczno-telekomunikacyjną, tak zwane tradycyjne gałęzie gospodarki, jak na przykład przemysł, często odgrywa coraz mniejszą rolę. Wiele gałęzi produkcji jest przenoszonych do innych krajów, zwłaszcza do tak zwanych krajów trzeciego świata. Natomiast duża część społeczeństwa zaczyna zajmować się produkcją wiedzy, czyli jest zatrudniona w branżach zajmujących się wytwarzaniem, obsługą nowych technologii. Zresztą to nawet widać, jeśli się weźmie pod uwagę różnego typu roczniki statystyczne, że właśnie większa część dochodu narodowego na przykład w Stanach Zjednoczonych jest wytwarzana z jednej strony przez właśnie tak zwany show biznes, no a z drugiej strony przez ten cały przemysł nazywany ICT, czyli ta branża właśnie elektroniczna, telekomunikacyjna, informatyczna i dziedziny blisko właśnie z tymi działami współpracujące. Zresztą w tych najbardziej rozwiniętych gospodarkach świata już mniej więcej od lat 50. XX wieku wzrosła w ogóle rola pracowników umysłowych, tak zwanych białych kołnierzyków i sektora usługowego, i rewolucja informatyczna w ostatnich kilkudziesięciu latach jeszcze ów trend pogłębiła. Także duża część ludzi po prostu zajmuje się produkcją wiedzy. I to powoduje też określone konsekwencje dla nauki. Otóż Praktyka naukowa, uczelnie, instytuty naukowe przestają mieć monopol na wytwarzanie wiedzy i również po części na wytwarzanie wiedzy naukowej. Ta wiedza też traci swój uprzywilejowany charakter, jeśli chodzi o możliwości poznawcze. To stało się również za sprawą samych uczonych i to nie tylko postmodernistów, którzy zakwestionowali dotychczasowe roszczenia właśnie praktyki naukowej do tworzenia wiedzy prawdziwej, obiektywnej. Teraz się okazuje, że to wszystko jest podważane, że wiedza naukowa jest jednym z wielu różnych odmian wiedzy, które służą do, jak to niektórzy mówią, do radzenia sobie z rzeczywistością, do opisu tej rzeczywistości. Inne rodzaje wiedzy też opisują rzeczywistość, też zajmują się tworzeniem różnych konstruktów myślowych, które są uważane za równoprawne. Kolejną konsekwencją tej całej rewolucji informatycznej, konsekwencją dla samej nauki jest to, że teraz niekoniecznie, aby być naukowcem, trzeba być zatrudnionym na uczelni. Pojawiają się uczeni, którzy pracują poza murami akademii, którzy tworzą własne firmy, albo tacy, którzy nigdy nie pracowali na uczelni bądź w instytucie, tylko dokonywali wielkich, przełomowych wynalazków gdzieś, prawda, obok, gdzieś obok uniwersytetu. Ja tutaj nie mam na myśli takich najbardziej spektakularnych przykładów typu, nie wiem, Bill Gates czy niedawno zmarły Steven Jobs, ale szereg innych, może nie tak głośnych nazwisk, które też tutaj wniosły swój wkład w rozwój wiedzy ludzkiej. Czymś zupełnie nowym jest tworzenie się przy wielkich firmach, zwłaszcza z tej branży ICT, ośrodków, które można nazwać właśnie naukowymi, a które funkcjonują na zupełnie innych zasadach niż tradycyjna akademia, niż tradycyjny uniwersytet. Przede wszystkim nie ma tam tej całej, prawda, hierarchii. To wszystko jest, ta struktura jest spłaszczona. Tam się nie zdobywa stopni tytułów naukowych, tylko po prostu prowadzi się normalne badania. Zresztą w społeczeństwie informacyjnym tak naprawdę stopnie i tytuły naukowe nie liczą się zupełnie. Kiedyś zdobycie doktoratu, nie mówiąc już o profesurze, było uznawane za tutaj szczyt możliwości, prawda, eksperckich człowieka. Taki człowiek, jeśli został profesorem, to znaczy, że posiadł no, prawie całą wiedzę z danej dyscypliny, nabył odpowiednie doświadczenie, no, stał się niekwestionowanym ekspertem i autorytetem. Ta wiedza i te umiejętności, których poświadczeniem właśnie było zdobycie stanowiska profesora, bądź na przykład w polskiej rzeczywistości uzyskanie tytułu profesorskiego, no, miały, że tak powiem, już wystarczyć i miały gwarantować no, swobodne prowadzenie badań bądź szkolenie nowej młodej kadry. Obecnie świat zmienia się tak szybko, tak szybko zmieniają się technologie, że to wymaga ciągłego, permanentnego uczenia się praktycznie przez całe życie. Więc stopień naukowy doktora bądź tytuł profesorski niczego już nie mówią, niczego już nie gwarantują. One są zbędne, co więcej, one są balastem w normalnym, prawda, w normalnych czynnościach poznawczych czy też badawczych. I na takich zasadach właśnie funkcjonują te, że tak powiem, komórki badawcze czy wdrożeniowe właśnie w tych różnych wielkich firmach czy korporacjach. I to coraz częściej nie tylko właśnie z branży ICT. Tak więc można zaryzykować stwierdzenie, że w społeczeństwie informacyjnym przybywa osób, które zajmują się szeroko, powtarzam, szeroko rozumianą działalnością badawczą. Od klasycznego uczonego różnią takie osoby właśnie brak formalnych stopni naukowych, prawda, i brak zatrudnienia w uczelniach. Ale być może właśnie ten brak odpowiednich stopni, co z punktu widzenia niejednego akademika by dyskwalifikował taką osobę, tutaj jest raczej czynnikiem sprzyjającym, prawda? Przynajmniej takie pojawiają się głosy. Oczywiście nie trzeba mówić, że w społeczeństwie informacyjnym to już jest dobrze znany fakt, zmienia się sposób i charakter dostępu do wiedzy. Teraz ta wiedza coraz bardziej jest otwarta, ludzie coraz częściej dzielą się właśnie tą wiedzą i to przede wszystkim w sieci, co powoduje również, że uczeni no, ze swoją pewną taką izolacją, również jeśli chodzi o udostępnienie swych wyników, no, stają się wręcz coraz bardziej groteskowi, prawda? I rozumieją to coraz częściej niektóre rządy, jak na przykład rząd Stanów Zjednoczonych, tu jeszcze za kadencji Busha juniora, wydano rozporządzenie, że na przykład wszystkie publikacje z zakresu medycyny, które ukazały się w specjalistycznych czasopismach naukowych, najpóźniej w pół roku muszą być udostępnione w domenie publicznej, prawda? Zwłaszcza, że duża część badań naukowych właśnie w dziedzinie nauk medycznych jest finansowana z funduszy federalnych, więc tutaj ludzie, czyli mówiąc krótko, z pieniędzy podatników, tutaj ludzie muszą widzieć i mieć dostęp do efektów pracy badawczej. Podobną polityką zaczynają też prowadzić inne kraje, również w Unii Europejskiej myśli się o tym, aby tutaj również wyniki prac, które powstały na wyższych uczelniach, też mogły znaleźć się w tak zwanej domenie publicznej i tutaj tworzy się w tym celu specjalne repozytoria, które mają gromadzić i udostępniać taką wiedzę społeczeństwu. Tak więc można zaryzykować stwierdzenie, biorąc pod uwagę to, co się dzieje właśnie w społeczeństwie informacyjnym, że no coraz więcej osób zaczyna prowadzić tą działalność, prawda, badawczą, chociaż niektórzy tutaj posługują się określeniem działalnością kreatywną, prawda, czyli wytwarzaniem nowych pomysłów, idei, wynalazków, nowych form współpracy i współdziałania. Doprowadziło to nawet do tego, że pojawiły się głosy mówiące wręcz, że teraz praktycznie no to każdy w jakimś tam sensie może być badaczem.